Cześć, ja jestem J P P, a to jest Let's Play Minecraft Single Player, odcinek siódmy. Tak, teraz wiem na pewno, który. <laughs> Dobra, yy, zrobiłem coś poza odcinkami. Te drzwi zostały przesunięte z pewnego powodu, który wam zaraz pokażę. Tu zrob-, został zrobiony dru-, yy, aha, to już widzieliście, drugi balkonik jeszcze nie jest dokończony, dokończę go. I tam, da, tam, tajemnicze drzwi, zobaczcie. O, tutaj ładnie to rozbudowałem. Tutaj nie wiem, po co to jest. Okej. To dziwne. Chem-, nie pamiętam, żebym tę dziurę robił. Ale no cóż, widzicie, pickaxe jest zmarnowany, bo robię schody. Te schody będą schodzić na sam... To te schody, o których wcześniej mówiłem, co one będą schodzić na sam dół, żeby mieć jak <laughs> potem wchodzić. Tylko że one mają jeden malusieńki błąd. Nie są dokończone, bo jeszcze nie, bo nie chciało mi się ich do końca teraz robić na filmie, bo no bo nie. Ta, e, to co teraz właśnie oglądacie... A, bo dobra, to mało istotne. To już nieważne, co chciałem powiedzieć. Dobra. Pochodnie mi się skończyły. A skopiemy się jeszcze, dopóki mam pickaxe. Czekajcie. By co, mam jeden w zapasie? Mam, mam. No to, czy, dobra, czyli tak jak mówiłem, dopóki pickaxe jest. Albo szybciej nawet teraz skończymy, bo skończy się za wcześnie. No widzicie, się za wcześnie skończył. Ten musi mieć jeszcze... O, dobra. Akurat starczyło. No, mm. A jeszcze trochę pochodni. Pochodni nigdy za mało, ja, ja tak powiadam. Dobra. Dobra, patrzcie teraz. Pyk, pyk, pyk. Dobra, na razie robimy zwykłe przejście takie, które będzie prowadzić, o ile się orientuję, dopóki się nie przekopiemy. A to zajmie tylko chwilę. Teraz powinienem się na powierzchni dostać, jeśli się za głęboko nie wkopałem oczywiście. Ujdź, upsi. Nie jest najgorzej, gdyż wyszło nam to wręcz perfekcyjnie, tuż pod tym, więc dobrze jest, tylko tyle, że jeden klocek wyżej to powinno być.
A to pod koniec tunelu podwyższymy go jeszcze jedną krateczkę. Końcówkę budowli. Naszej zadziwiającej. Tu jeszcze jednego torcza postawimy. Uuu, nie fajnie. Musi tu być blok. No dobra, to jeden. No dobra, trochę krzywo, ale niech będzie. Dobra. I tu trzeba, o. Musimy się na chwilę tego dirta pozbyć, bo to było, wiecie już, że może, może jeszcze pamiętacie, do czego to było. Jeśli nie, to trudno. Jeśli pamiętacie, to dobrze. No fuck, jakie głupie źródło. No won. A nie mam pickaxe włożony. No tak. Się tego będę musiał pozbyć jakoś. Przy okazji, jak już mam te schody. Ale widzicie, jak ja to wyliczyłem? Niezły jestem. Nie wiedziałem, że będę aż tak dokładny. Nie sądziłem, że mi to tak dokładnie wyjdzie. Bo mi to wyszło co do kratki. Wręcz. O! <clears throat> I tu wyjście dołem. Ta, i trzeba jakiś most. Ups, nie fajnie. Ktoś do mnie pisze. Czekajcie, zaraz to załatwię. Tylko się w szam, tylko w szamie. Kurde, nie piszcie mi teraz, ja tu nakręcam. No fajnie, lag teraz. Może beznadziejny filmik. Mam nadzieję, że nie będzie się źli. O kurde mol. Czekajcie, dam sobie nie przeszkadzać. Na Skype'ie nie będą sygnały mi wyskakiwać. Będzie tylko u mnie na ekranie migać. Ale tego to wy nie widzicie, no całe szczęście. Powiedziałbym teraz na szybko koledze, ale nie chce mi się teraz na szybko, nawet tak na szybko koledze mówić, bo nie. Jest taki trochę nie... No, nie da mu się takich rzeczy po prostu powiedzieć. To tak. Mm. W ogóle ten most to już chyba niedaleko tej góry jest. To się go nie, jakoś niedługo skończy. Mnie się, się to buduje. Ale dobra, na to nie patrzymy teraz.
Yy, tylko jak to teraz zrobić? Właśnie nie wiem za bardzo. Znaczy mam pewną koncepcję, ale to nie wiem, czy to się uda. Spróbujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zrobimy taką naukostróżkę. Może się uda. Na tamten blok dosłownie celuje ta dróżka. Co się może udać? Most najzwyczajniejszy z kobla, gdyż tu nie potrzeba większych ulepszeń. To jest taki most, żeby mieć. Już się tam będę za górę się aż wybierał. Jeszcze może na, na tym odcinku. No, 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 no. Czekajcie, chwilę, mała, małe cięcie. Dobra, jestem. Ym, bo wiecie co? Ym, dobra, czekajcie jeszcze sekundę. Dobra, jestem. Chciałem tylko zamknąć drzwi, żeby nam tu nikt nie właził, bo jedna moja siostra weszła. Akurat w tamtym momencie, co było to cięcie pierwsze. No, zaraz skończymy most i zaczniemy robić coś ciekawszego. To będzie trzeba zrobić wypad po kobla, widzę, bo przez ten most się cobblestone trochę powoli kończy. O! O! Ta góra z boku nawet nieźle wygląda. Ta moja jest najbardziej epicka. Takie pogłębienia, kaniony. O Boże, moja jest najlepsza po prostu. Ale ta też niczego sobie. Tu tutaj takie coś jest. E, dobra. Hmm. Wiecie co, noc się powoli robi. Zostawmy to tak jak jest. Zobacz, ja się zesprintuję, bo chcę tam być. Nie trzeba się wybrać po mięso. Trzeba by zrobić małe polowane. Widzicie, już zombiaki są. Trzeba się... Trzeba... A fajnie, jakbyśmy się pospieszyli.
Bardzo głośno słyszę zombiaka. Czyżbym był na moich schodach? Nie. To raczej niemożliwe. Tak pobarykadowane wszystko, że raczej to nie ma opcji takiej. Hmm, tędy nie wlazł. Nie, nie ma go tu. Słyszałem go z jakiejś zewnętrznej części mojego domu widocznie. Gdzie mam tu jakieś jeszcze żarcie? Mm, brak. Brak, brak. Dobra, małe cięcie, za chwilę wrócę. Dobra, jestem. Yy, na chwilę tylko, żeby zamknąć drzwi. Mm, dobra, no to się kładziemy. Yy, ten odcinek będzie trochę krótszy, gdyż chcę jeszcze coś porobić. A zresztą to mało istotne, po prostu, po prostu jest krótszy. No, może tak powiem, po prostu, po prostu. No, mało istotne dlaczego, z jakich powodów, po prostu jest krótszy tym razem. Wyjątkowo. Mm. O, to nawet nieźle mi wyszło, to tak fajnie nawet wygląda, jakby to się jeszcze ulepszyło, to no, fajne. No i ten mostek tam trzeba pociągnąć. Jeszcze kawałek. Mm. Wiecie co? Ja mam jeden mały, małą koncepcję, ale to mi obrzydzi trochę most. Moglibyśmy spróbować tam się do przodu trochę po... pofatygować koblem. Byśmy tam się wreszcie zaczęli coś robić, ale mi się teraz tego nie chce robić, żeby nie marnować za dużo czasu odcinka. Wpadłem, wpadłem na mały pomysł, żeby zbudować coś jeszcze do domku. Tylko co by tu zbudować? Wiem, wejście, e, jak, coś na gó-, coś na górze tej góry, bo tylko na dole, na dół schody są, a nie ma nic na górę. To jest dobra myśl nawet, bo w sumie przydałoby się mieć coś takiego. Tylko gdzie by to zacząć? Tu? Będzie ok, czy nie bardzo? No w sumie jak się dirta pozbędę, to może być. O, to już jest góra. Patrzcie, jak to szybko idzie. Jestem na tak wysokiej wysokości, że mam dosłownie górę pod nosem. Górę mojego domu.
Dobra, to jest jakby to tylko zwiat, może to nie będzie tutaj. Kurde, spamią mi, spamią, spamerzy jedni. Się oczywiście postaram na, w następnym odcinku o to, żeby jednak nikt mi nie pisał w trakcie odcinka, ale tak jednorazowo, bo nie wiem, jak to koledze powiedzieć. Dobra. Tu schodki. Eee, I schodków więcej. Tam ja chciałem takie schody zrobić, tam bym coś na górze zbudował, tylko że żeby to zrobić, muszę mieć więcej schodków. Trochę kobla mi brakuje, wiecie? Trzeba by zrobić jakąś ekspedycję o kobla, bo kobel mi się kończy trochę. O, właśnie to ja już nie mam. Właśnie to już nie mam. Teraz mam już tylko koblowe schodki. To już się nie liczy za bardzo. Yy. Tu jak? Mm, wiem. Zrobię taki bajer. No i tu by się cobblestone przydał. No już to widzę, tylko muszę schodów więcej mieć. Hmm, robić teraz ekspedycję kobla, czy nie? W sumie teoretycznie możemy. Albo zrobię cięcie i to zrobię. Hmm. Wiecie co? Ja bym tylko na filmiku jedną rzecz uchwycił. Znalazłbym może jakieś żarcie, bo trochę głodny jestem. Fajnie by było, gdyby jednak coś się znalazło. Ale że mam ubogie tereny, jedzenie, to muszę coś chyba się... Większą ekspedycję zrobić, żeby to znaleźć. No serio, już trochę mało żarcia mam. Znalazłem dwa kurczaki, a i tak jestem głodny. Dobra, chwila. Zejdziemy sobie dolnym zejściem, żeby było szybciej. Fuck.
Oczywiście tego dirta się potem pozbędę, ale nie chce mi się... Nie chce mi się teraz, więc na razie sobie odpuszczę. Tu są owieczki. A kurczaczki? Na pewno jakieś tu są gdzieś. Pewnie gdzieś dalej. Czekajcie, pójdę tam gdzieś za górę i może coś się znajdzie. Tak swoją drogą, co to jest? To chyba jakaś pierwsza ma chata, jeśli się nie mylę. Tam jedno jakieś drzewo ciągle jest. Można niby by ściąć, ale co to byłby za krajobraz bez tego drzewka? Ech, czekajcie. To nie będzie takie proste z tym jedzeniem. Jakby było mięso z owcy, to już bym dawno jej nadrobił. Oho, ho, pot, pot. No, dużo, strasznie, strasznie. Ale że nie ma, nie ma. Trzeba by skombinować jakieś inne. Pamiętam, że gdzieś tam... O! Tam będzie. Coś czuję, że tam będzie już jedzenie. Słuchajcie, tam chyba będzie już jedzenie, bo ym, dalej już raczej nie już będę chodził. Czekajcie. Fara se włączę, może nie będzie lagować zbyt. Czekajcie, niech mi wygeneruje czanki i idziemy po żarcie. No i za tą górą mamy swój domek, mniej więcej. No właściwie dokładnie chyba za tą górą. Dobra, do przodu ciśniemy, żeby znaleźć... O, tu mamy ładny lasek, widzę. Ta góra nie najgorsza, ale to już nie. Dziś. Ekspansję to się będzie robić, o Jezu. O, pumpkiny. O, pumpkinów chyba jeszcze obok mnie nie było. O, jest kurczak! Wreszcie. Po wielu poszukiwaniach znalazłem kurczaka. A tylko jednego może, ale survival to jest. Jeden kurczak na tyle czasu. No, trzeba się cieszyć z tego, co się ma w sumie, nie? Się zawsze mówi. Tylko muszę, bym, z-, jak zbiorę te pumpkiny, to zespiduję do domu, upieczę sobie tego kurczaka i zjem. <gasps> Wioska N P C-ów! Tam jest. Dobra, czekajcie, to... Wiecie co, zostawiam na następny odcinek, dobra? Zostawię pocho-... Czekajcie, pójdziemy do niej. Zostawimy... Zrobimy sobie... A, ojeny. Zapomniałem. Nie mamy pochodni.
Zrobimy sobie dużo pochodni i oznaczymy drogę do niej. Oznaczę sobie drogę do... Yy, aha, dobra, żebym się nie zgubił. Oznaczę sobie drogę do wioski. Mamy tam wioskę na horyzoncie. Przydałoby się jakieś charakterystyczne oznaczenie. O. Siedem. Dobra, wielki słup z pochodniami. No tego się raczej nie da przegapić. Fuck. Dobra, i szybko speedujemy do domku, bo muszę, jestem głodniutki, głodniutki mocno. Dobrze, mam te schody. Może jeszcze zdążę, zanim zacznę tracić H P. Jak zacznę tracić H P, to nie szkodzi, bo ja i tak chcę coś wszamam, więc ostatecznie przetrwam. Uff, ale nie wiecie nawet, jak się cieszę, że ten jeden kurczak się znalazł wreszcie, bo myślałem, że zdechnę z głodu. Albo zcheatuję, ojeny. Jak pomyślę, że będę musiał cheatować, to już wolę nie. To już wolę lepiej pójść na hardcora gdzieś daleko, a żeby znaleźć jedzenie. Dobra, słuchajcie, mamy pół mięska. Powinniśmy zdążyć zjeść. Kurde, tylko od groma to daleka ta chata jest. Muszę zrobić jakiś drugi domek tam i w nim większość czasu spędzać, żeby zbierać jedzenie. Bardzo dużo jedzenia postaram się skombinować na następny odcinek, żeby mieć już po prostu zapewniony luksus z jedzeniem na bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. Dobra, tylko żeby teraz mi nie lagnęło, to jeszcze zdążę przed końcem mojego paska jedzenia dobiec. Powinienem zdążyć. A teraz już tylko schody. Ojeny, ale ja wysoko... O nie, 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 nie. O shit, o shit, o shit, o shit. Że się wolno H P traci. Jeszcze jest szansa, że dobiegnę. Najwyżej raz zginę, ale na szczęście mam punkt respu zmieniony. Szybko piecz się, kurczaczku. Piecz się, piecz się, piecz się. No, przeżyliśmy.
Hmm, no i co teraz? Nie mam pomysłu jakoś za bardzo, co dalej. Wiecie co? Myślę, że tu w takim momencie skończymy. O nie. Nie teraz lagozaury. Dobra, tak skończymy. Dobra, tutaj skończymy. Skombinuję jeszcze trochę żarcia na następny odcinek, żeby, wiecie, mieć. Dobra. Więc komentujcie, nie spamujcie, subskrybujcie, nie żałujcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to będziemy najprawdopodobniej zmieniać wioskę N P C-ów. Ale jestem podjarany, ala, ala, ala. O rany, o rany, o rany. Mówię wam poważnie. Moja pierwsza wioska w jeden osiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. N P C-ów wiem, wiem tyle, że N P C-ów nie ma. Ale chociaż wioska. <laughs> Więc może jakieś itemki przy okazji. Dobra, ale na razie to tyle. Cześć.